Razem z kolegami próbowaliśmy wywołać Dandiego i powstrzymać innych przed śmiercią. Nie wiedzieliśmy, że gra może zabijać. Na początku Dandy's World był tylko dziwną, starą grą, którą znaleźliśmy na forum. Plik nazywał się dandy kropka play, ale nie było go w żadnym oficjalnym serwerze w Robloxie. Zagraliśmy razem. Ja, Michał i Kacper. Na pierwszy rzut oka kolorowy świat, skacząca maskotka i głupkowate piosenki. Ale po kilku poziomach coś zaczęło się dziać. W jednym pokoju kamera zaczęła sama się obracać, a Dandy patrzył prosto na nas. Potem padły słowa: jeszcze dwóch, potem koniec. Myśleliśmy, że to jakiś bug albo coś. Ale tydzień później Michał zginął. Wypadek rowerowy. Kierowca powiedział, że chłopak sam wjechał pod koła, jakby ktoś go wepchnął. Przestaliśmy grać na chwilę, ale kiedy Kacper dostał wiadomość w grze „następny jesteś ty”, wróciliśmy. Wtedy już wiedzieliśmy, to nie jest tylko gra. Zaczęliśmy próbować wywołać Dandiego, tak jak wywołuje się duchy. W nocy, w ciemnym pokoju, z laptopem i słuchawkami. Kacper powtarzał komendy znalezione na starym forum. Dandy, pokaż się! Dandy, zatrzymaj to! Dandy, słyszymy cię. Gra się zawiesiła. Na ekranie tylko czarne tło i napis: jeszcze jeden musi umrzeć. Wpadliśmy na pomysł. Może da się to odwrócić. Wgraliśmy grę do szkolnych komputerów. Kacper zostawił ją na informatyce. Myśleliśmy, że jeśli więcej dzieci zagra, rozmyje się ten kontrakt, który gra zawarła z nami. Ale kiedy rano wróciliśmy do szkoły, jeden z uczniów zniknął. Jego komputer cały czas grał muzykę z lobby gry, a na tapecie było jedno ciekawe zdjęcie. I wtedy zrozumieliśmy, nie chodziło o nas.